Magister inżynier Andrzej Radzik.
Miał być inżynierem Andrzej Radzik.
No i nie było innego wyjścia Andrzej Radzik, bo przedtem było tak, że się zdawało maturę i szło się na studia. Nie tam decydowali. Szedłem, zdawałem egzamin, zdałem albo nie zdałem. W jednym dniu i za parę dni przyszła y, karta pocztowa, że zostałem przyjęty i że się mam na inaugurację roku akademickiego zgłosić pierwszego października wtedy. I, i po zawodach. No i dostałem, ponieważ egzamin wstępny był z matematyki. Przyszedł facet, proszę pani, i, bo to jako ciekawostka, i rysuje.
Nasz koncert dobiega końca. W tym miejscu chcemy serdecznie podziękować zespołowi pieśni i tańca Nowa Huta za przyjęcie naszego zaproszenia i udział w koncercie pamięci Andrzeja Radzika. A teraz zapraszam na scenę dyrektor Centrum Sztuki Mościce, panią Annę Chmurę.
Szanowni Państwo, Kraków i Nowa Huta, Tarnów i Mościce to dwa wyjątkowe miasta i dwie piękne dzielnice tych miast. I w każdym z tych, w każdej z tych dzielnic działają prężne domy kultury. Tutaj Centrum Sztuki Mościce, a w Krakowie, w Nowej Hucie, Nowohuckie Centrum Kultury. I przy tych dwóch domach kultury działają także zespoły ludowe i te tradycje ludowe i w Mościcach, i w Krakowie, w Nowej Hucie pielęgnujemy. A osobą, która łączyła te dwa miejsca, był właśnie pan profesor Andrzej Radzik. To on opracowa-, opracowywał opracowania.